Las. Jest dosyć mokro w tych miejscach. Tam też jest dróżka mokra. O! Dzięcioł. Kochani, niedziela. A właśnie, suche drzewo. To chciałam wam pokazać, że to w każdej chwili może runąć. O, słyszycie dzięcioły, a więc one tam pomagają. I może na was upaść i zrobić wam krzywdę. Musicie zawsze w lesie, w takich miejscach patrzeć również do góry. Tam wisi gałąź. Nie wiem, czy ją widzicie. Taka gałązka na górze. No ja ją widzę. Sama sobie po prostu wisi. Może spaść też na głowę. Dlatego patrzcie do góry i patrzcie, co się może wydarzyć. Nie tylko dookoła i za siebie, bo wilki, bo dziki, czy inne dzikie zwierzęta, czy też okoliczne psy, ale mogą być też inne niebezpieczeństwa, które są właśnie z góry. Tam jest kolejne drzewo, które już usycha. A dzięcioł pracuje na następnym. Kochani, spędzajcie czas, jak najwięcej czasu z sobą. Dawajcie sobie miłość, okazujcie sobie uczucia, bo czasu jest coraz mniej. Coraz mniej. Kierujmy go do odpowiednich osób, bliskich nam, gdyż te dalsze zawsze będą daleko.